Jedną z wielu atrakcji minionego weekendu był piknik rodzinny zorganizowany na stadionie LKS Mordarka. Impreza była adresowana do wszystkich tych, którzy lubią aktywnie spędzać czas w najbliższym rodzinnym gronie.
Po raz pierwszy zrobiliśmy to 2 lata temu. Impreza cieszyła się dużym powodzeniem. Można powiedzieć, że na bazie tamtej imprezy podjęliśmy decyzję, że w tym roku też coś takiego chcemy zorganizować i mamy nadzieję, że to również będzie udany czas.
Każdy zarobiony, praca, nie praca, dom, dzieci i tak na okrągło. A tutaj, żeby troszeczkę rozrywki było, żeby dzieci mogły się pobawić, wyszaleć.
Teraz jest turniej piłki nożnej, później będą konkursy dla dzieci, dla rodzin. Mamy tutaj zakupione różne takie atrakcje dla dzieci, dla rodzin. No i później będzie poczęstunek, będzie bigos dla społeczeństwa mieszkańców tutaj Mordarki.
Organizatorom udało się połączyć przyjemne z pożytecznym, gdyż podczas imprezy kwestowano na rzecz dwójki potrzebujących dzieci. Zebrane pieniądze zostaną przekazane na pokrycie kosztów ich leczenia. Dla kogo dzisiaj kwestowany, zbierane są pieniądze?
Dla dwójki chorych dzieci z Mordarki, dla Justynki Stępień i dla Karolka Króla. Chcemy dopomóc im, żeby jakoś im było łatwiej.
Przyjemne z pożytecznym, jedno i drugie jest ważne i mamy nadzieję, że jedno i drugie zakończy się sukcesem i będziemy mogli pomóc pokryć koszty leczenia dwójki dzieci, mieszkańców też Mordarki, które tutaj przewlekle są chore i potrzebują takiego wsparcia.
Występy artystyczne, plac zabaw i zmagania sportowe. Podczas tej imprezy z pewnością każdy znalazł coś dla siebie. Trzymamy kciuki za organizatorów, aby kolejne edycje pikników rodzinnych były równie udane. Grzegorz Szpak, TV28.